Chart polski. Hodowca Piotr Szwach. Przed nami reprezentuje się pies Aster. Rasa znana ponoć w Polsce od czasów Gala Anonima z rodziny chartów. Pierwsze zapiski o tych psach sięgają XII i XIII wieku. Rasa ta służyła do polowań na różnego rodzaju zwierzynę. Suka w szare łaty nazywa się owieczka. Psy charakteryzują się dużą szybkością, wytrwałością w pościgach. Były to ulubione psy polskiej szlachty. Do polowań na zające używano zwykle dwóch chartów, chociaż najlepsze psy dawały radę w pojedynkę. Suka w czarne łaty, Murcja. Chart to pies opanowany, odważny, są to psy terytorialne, bronią swojego domu. Ta rasa nie zadowoli się samym pościgiem za zdobyczą, faktycznie mogą upolować innego zwierzaka.